Tylko tak takie dwa wielkie cyce.
O kurde. To my idziemy tu, nie? Tu?
Wow! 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 Wow!
Słychać mój ciężki oddech.
Jak ci się wiosłuje?
Co robi?
Wiosłuje.
Aha, nie radzę sobie. Ej, super, że się kręcimy w kółko.
Może...
Może ja?
Ale Natka może tak nie w restauracji. Pani kapitan.
Zawróciłam. I...
Ale masa! O, państwo tutaj zmienili taktykę.
Ej, a państwo stoją.
Idź w drugą stronę, ja tam. No. I ja. I dwa. No, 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 no. No nie, czy się tak trzęsiesz?
Czemu to się tak buja?
No, siadaj.
Srogie bujanie. I 4!
4!
To się za ciężkie.
To ja, to moja wina. Ja...
Płyniemy coś? Płyniemy? Powiedz, że płyniemy. Ej, o której musimy jakby zacząć wracać?
Natalinka, jak tam ci idzie?
No, a to nie widzisz?
Super zabawa widzę.
No.
Pani kapitanka?
A ja.
Pani pasażerka?
To tamta.
Pani druga pasażerka?
To ona.
I trzecia pasażerka? No tak kaczka puści tego spida.
No właśnie, co jest? Jak one to robią?
Bo cały dzień zbierają takiego gaza.
Od gaza, nie? I potem takie...
A chyba, że to to.
Może to chodzi puszczanie kaczki.
No, a, o, ej!
A, no to ma sens teraz.
To by miało sens. Jaka piękna dziś pogoda.
Jakby Natalinka nagrywała, to bym się stresowała i by mi nie wychodziło.
A tak? A tak, patrz jak zapytalam.
A patrzcie, jak zapierdalam.
Ilonki nawet nie widać w ogóle za tobą. O, jest.
Proszę bardzo, jak widoczki.
Jesteśmy sobie we Włoszech. A wy co, biedaki?
Ale dadzą kamizelki. <laughs> Dadzą te kamizelki, prawda?
I to... Ej, ale teraz...
<laughs> Niestety nie.
Ej, dali kam... Hej, hej, nalej, hej, hej.
Hej, hej, kolejkę nalej, hej, hej, kielichy znieśmy to zdrowi doskonale morskim opowieściom.
Płynął raz marynarz, który żywił się wyłącznie pieprzem, sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej.
O! Mlecznej.
Native dancers and the shining song. But wait a minute, something's wrong.
Something's wrong. And mambo, mambo italiano, and mambo, mambo italiano.
Mambo, mambo.
Prometna informacija na gorenjski avtocesti proti Avstriji.
I wszyscy razem. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić tanty, po czym liczyć bankroll. Ona by...
No.
Można nie hamować? Bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną, późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą. Ja patrzę jej na dupę, bo coś przyszła w nocy. Nie wiem, kim on jest, ale wszyscy sobie robią z nim zdjęcie.
Ty, on trzeci on ma medal. Może wygrał jakiś bieg. Przepraszam, a co pan robi w życiu?
O, pan idzie do nas. Pan chce z nami zdjęcie chyba.
Tak. Mówi do nas. Znalazłam swoje muzeum.
A to jest coś ty na plaży.
Dziękuję, to jestem ja na plaży.
Rozkoszująca się w morenku.
O Boże, naprawdę podobna do mnie. Widzę to.
Cym, cym i hop, sa, sa. O, ciasto. Matko, skąd tu tyle ludzi? Po co?
Was matka nie miała?
Dlaczego nie weszłyście z nami?
Przez mój kontrowersyjny ubiór, proszę.
Klaudia ma... Nawet ona jest bardziej kontrowersyjnie ubrana ode mnie.
Właśnie od ciebie. Tutaj. No słabe. Czekamy na tą panią, czy ona wejdzie w tych krótkich spodenkach. Zdjęcie? Zdjęcie bez ciebie? Ramię w ramię, płyniemy razem jak...
Ramię.
Co? Jak fale Dunaju.
Klaudiuszu?
Ale wali.
Ale buja!
Kurde, no, mami, ale buja.
Zawsze mi lecą okulary.
Boże, masz mordę za mało.
A co miałeś zajęcie?
Aha, morda za mała. Ej, to już, to już jest koniec tego.
Chyba to jeszcze 8.
Popłyniemy razem. Szliśmy sobie gondolą i pan, to jest dom Mozarta. I my,
Wow!
płyniemy dalej. To jest jakaś opera.
Wow! Co to jest?
Chodnik.
Wow!
Patrz, tam są wrota do piekła. Widzisz?
Nie bardzo.
O, kaczki! Ej, tam ryby są. Jakie wielkie!
Co jest?
Ryby.
A ryby? Co robi? Kurde, jakie wielkie. O, są ryby porządne. O, to ja myślałam, że to są kaczki. Może zęby trzeba potrzeć na szczęście.
Wyrwać trzeba zęba i pod poduszkę dla
Trzeba...
Ale to mądrości, to
wróżki
O, no właśnie.
mądrości.
Dla pieniędzy.
O, ale głęboko.
Dla wró... To zrobiłaś?
Nie, takie zaczęło, wiesz? To jest połączone. To nie ja!
Poszła dalej. Oj, teraz brudna szyba.
Jeszcze się rozpłacz.
Duży talerz dla dużej Madzi.
Co tu dużo mówić?
Tak, ciao!